No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i niezmiernie serdecznie witam was w kolejnej analizie na moim kanale. Dzisiaj analiza widza, czyli analiza, która od tych analiz proplayerów różni się tym, no, że tutaj przede wszystkim nie mamy żadnego wpływu na to, kogo przyjdzie nam oglądać, bo ja nigdy nie oglądam tych analiz wcześniej, z tego też względu, żeby zrobić tutaj niejakie show, żeby po prostu samemu przeżywać to e, razem z wami po raz pierwszy, rozumiecie, o co chodzi, a dodatkowo oczywiście staram się też na bieżąco poprawiać tutaj, jeżeli oczywiście będzie ku temu szansa i potrzeba, widza, żeby mu może pomóc w osiąganiu lepszych wyników. Także standardowo, jeżeli taka seria wam się podoba, a wiem, że podoba, to zostawcie proszę łapkę w górę, was to nic nie kosztuje, mi to niezmiernie pomaga. Celem tego odcinka jest tysiąc łapek w górę, no i zachęcam również do subskrypcji, bo brakuje bardzo niewiele do stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy osób na tym kanale, także jeżeli jeszcze nie należysz do tego grona, kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj pod tym filmem i dołącz do nas. Nim jednak przejdziemy do konkretów, to pragnę wam przypomnieć, że mój kanał wspiera Eneba. Eneba to jeden z największych rynków gamingowych w sieci. Zakupicie tam przeróżne gry, do ładowania kont Xbox, PlayStation i nie tylko, w najlepszych cenach. Jak to działa? Klikacie w link z opisu pod tym filmem, następnie w wyszukiwarce na stronie wpisujecie to, co was interesuje. Dla przykładu niech to będzie subskrypcja PlayStation Plus na trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Następnie wybieracie najtańszą ofertę, dodajecie ją do koszyka, a tam w polu kod rabatowy wpisujecie kod rabatowy GOLDZOR, dzięki któremu wasze zakupy będą jeszcze tańsze. No dobrze, a my zaczynamy analizę widza. A nagranie z PlayStation, także jakość nie będzie najlepsza, ale mam nadzieję, że będziemy tutaj widzieli a, <laughs> no przynajmniej cokolwiek. Raczej nie powinno być źle. A, także PlayStation, fatalne F O V, o tym wiemy. A fatalna ilość F P S-ów, jeżeli to nie jest PlayStation pięć, a chyba nie jest. E, także no tu już są te główne problemy e, widza, no ale oczywiście na to wpływu, nie, nie każdy ma na to wpływ, żeby grać na lepszym sprzęcie, także pomijamy e, tę kwestię. Ktoś tutaj wylądował za nim, oj.
Oh, motherfucker.
<laughs> Okej. Okay. No późno zareagował, co może świadczyć o tym, że być może nie ma najlepszych słuchawek. E, natomiast no, na szczęście miał Milano, także mm, tutaj wygrał ten pojedynek z gościem na pistolet. A no i wylądował na szpitalu, tak? Czyli miejscu, w którym praktycznie nigdy ja nie ląduję, bo nie lubię pojedynków e, właśnie na szpitalu, no bo tutaj dużo osób siedzi pochowanych w, e, w rogach, w ciemnych rogach, co jest jeszcze gorsze, a dodatkowo no, są te właśnie wysokie budynki wokół, na których też ludzie kampią i jak was złapią na otwartym terenie, to oczywiście mogą być problemy. Pellington wzięty, lubię Pellingtona na początek i F A R, czyli bardzo dobry zestaw broni z lutu. Eee, ciężko prosić o, o coś lepszego.
O, widzi ofiarę. To będzie prosty frag. O, już selfa kolej znalazł w skrzynce. No to. O, nie trafił tym nożem do rzucania tutaj widz. No ale okej, mamy drugiego fraga, przepraszam, nie trzeciego. Plejty są. E, przydałoby się jakąś lupkę zrobić, e, w sensie kontrakt, kontrakt po prostu. Jako że lupki na mapie nie widzę, to prawdopodobnie bounty będzie tutaj na, najlepszym e, sposobem na wzbogacenie się. A tutaj spadał koleś. Też z selfem koleś, okej. No to nieźle te, nieźle te selfy wypadają. O, Mac dziesięć miał koleś, to ja bym podniósł tego Maca. Bo na blisko jest bardzo dobry. Zamiast tego Pellingtona, bo jednak w, na tym obszarze ten Pellington mu się raczej nie przyda. A Mac może mu uratować um, dupsko, tym bardziej, że ten Far no ma mało amunicji e, w, i po prostu szybko ta amunicja ucieka. No ale Mac nie został wzięty. No i kontrakt, kontrakt. Okej, pieniądze też warto tutaj zawsze poszukać. Martwą ciszę wziął. I kolejny koleś ląduje. O, trafił go z tego Pellingtona. No teraz się akurat przydał Pellington. Ale nie rozumiem, czemu tego właśnie zlecenia przy sobie nie bierze. Mm. Tak jakby nic go nie blokuje przed tym, żeby wziąć to zlecenie. Tym bardziej, że nie ma tutaj ciekawszych wokół. Dobra, zobaczmy, jak tego typa. Słyszy go, słyszy go. Okej, kolejny łatwy frag, ale wiedział, że z lewej strony ktoś do niego ze snajperki strzelał. Najprawdopodobniej na tym budynku. Dokładnie tak. No i zobaczmy, czy ustrzeli. Bardzo ładnie wyczekał, strzelił łeb. No i pięć fragów na początek, moi drodzy. To jest dobry start jak na taką miejscówkę. To się tutaj dużo osób e, wbrew pozorom ląduje, ale niełatwo jest wyjść z tej miejscówki z tyloma fragami, bo tak jak mówię, można tutaj dostać naprawdę przypadkowe, e, przypadkowe obrażenie od jakiegoś kampera. Okej, no jeżeli rezygnuje z tej lupy, no to powinien zacząć lutować te, te, te pomieszczenia. Słyszy kogoś, słyszy kogoś. Tylko gdzie? Ja nie mam pojęcia, gdzie ta osoba jest, bo on cały czas biega, sam hałasuje. O, czujnik pulsu tutaj będzie game changer. Dokładnie tak, dwadzieścia dwa metry. Tylko teraz nie wiadomo, czy na jego poziomie, czy wyżej. jedenaście metrów. A tutaj. Okej, no i Far teraz pokazał swoją klasę. Bardzo dobry time to kill. Fara teraz wygrał mu ten pojedynek. sześć tysięcy czterysta. Amunicję obalającą miał koleś. O proszę, to miał bardzo dużo szczęścia e, widz, że, że koleś nie miał załadowanej tej amunicji obalającej, bo gdyby miał, no to by nie wygrał tego pojedynku. Mm, oczywiście nasz widz. Znaczy mój widz, nie wasz. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi.
Także szczęście w nieszczęściu tamtego kolesia, że znalazł amunicję obalającą, ale jej nie użył, bo pewnie chciał z nią poczekać na, na swoje bronie. I to też jest taka wskazówka dla was, że raczej jak już zna- znajdujecie tą amunicję obalającą, o patrzcie, kolejna, a, no to zakładajcie ją nawet na to, co macie, tak? No chyba że jesteście przekonani, że za dziesięć sekund będziecie mieli swoje bronie, ale generalnie no, warto ją zawsze założyć, bo, po, no, bo ona robi różnicę po prostu. Ona jest kompletnie zepsuta i robi ogromną przewagę w pojedynkach. Dobra, no dużo czasu spędza na tym szpitalu. Pieniędzy nie za bardzo yy, uzbierał. Po sześć i pół tysiąca, no to teoretycznie B S P mógłby puścić, bo już naprawdę wątpię, że przed, przed yy, darmowym zrzutem uzbiera te pieniądze. No chociaż cały czas słyszymy tutaj te skrzynki. Wraca na górę. Bardzo powolny start. Mimo że sześć fragów tutaj wyciągnął, za co należy tutaj pogratulować, no to jest to powolny start mimo wszystko. O, przyfarciło mu się, jednak znalazł pieniądze. No to ma już na zrzucik. No i teraz jest idealna sytuacja do tego, żeby właśnie zrzucik sobie kupić, tylko nie zrespił się tutaj żaden sklep na szpitalu. Patrzcie, kolejna amunicja obalająca. Wow, <laughs> nieźle. E, Nie zrespił się żaden sklepik tutaj przy szpitalu, także będzie musiał zrotować do sklepu, a to, to zawsze jest jakby ryzyko, także ja bym proponował wziąć tego jeepa, który jest pod nim i po prostu podjechać do sklepu jak najszybciej, pobliskiego. Nie ma co tu kombinować. Teraz dopiero bierze zlecenie. I chciałbym poznać a, jakby... O, widzicie, oznacza sobie sklep. E, dlaczego tak późno? Może to była tak, jego taktyka od początku, że dopiero jak będzie miał zbierany na zrzut i kupi zrzut, to będzie podjeżdżał. Oj, nie, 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 nie. Wy... Bez muzyki, bez muzyki, bez muzyki w pojazdach. Muszę to wyciszyć, bo to nawet prawa autorskie mi tutaj mogą wlecieć. Poza tym to przeszkadza po prostu. Wyłączcie tę muzykę w pojazdach, bo to dekoncentruje, możecie nie słyszeć pewnych rzeczy poza tym. Także no do momentu, aż będzie w tym pojeździe. Miejmy nadzieję, że nie będzie jeździł tym pojazdem e, <laughs> non-stop, bo będę musiał mieć tutaj wyciszone. Ale, ale no, jest jak jest. Może to była jego... O, ma kolesia na czujniku. Prosty frag, bo ma hajgę. Uuu, zaskoczył go z prawej strony. No, no i co? Kolega miał już swoje bronie, widzicie? Kolega miał już swoje bronie, bo bardzo długo spędził nasz widz czas w tym szpitalu. Za długo to trwało po prostu. A poza tym, gdy zobaczył czujnik, gościa na czujniku pulsu, to e, jakby od razu się na niego rzucił, a mógł tak naprawdę wyczekać całą sytuację, wsiąść do pojazdu i na spokoju to rozegrać.
E, połasił się na fraga, no i koleś był e, szybszy, był szybszy, no i szybciej zauważył, tak? Mając swoje bronie wygrał po prostu ten pojedynek, także trochę tutaj nie farta było, ale dla, na jego szczęście w międzyczasie spadł już darmowy zrzut, teraz, także teraz taktyka jest bardzo prosta, prawda? Wziąć swoje bronie i, i można wracać do gry. Widzi, że tu auto podjeżdża, jest bardzo duża szansa na to, że tutaj też zrzut ma ten koleś. Także no nie jest bezpieczną opcją lądowanie na tym zrzucie. Gdzieś w pobliskim terenie powinien wylądować, przeczekać, może gdy się uda podnieść jakąś ciekawą broń, ewentualnie próbować podejść, ale też takie wiszenie w powietrzu tak długo jak on teraz, to jest proszenie się o łeb. Tutaj koleś kupił se zrzut w ogóle, no to jak, jak miałeś lądować, no to już był na to moment idealny. Mógł lądować w momencie, gdy ten koleś ten zrzut zrzucał, a to jest w ogóle dwóch kolesi, no to już w ogóle inna akcja. I co, będzie na nim lądował? Bardzo długo w powietrzu siedzi. A, no tutaj naprawdę ktoś by miał snajperkę, by go za... no, no, nawet nie snajperkę, no po prostu się, się, się kusił o, o zdjęcie w locie. R P D trafił, bardzo dobra broń na ten moment. No i to, to jego wyczekanie mu tutaj pomogło. Pytanie, czy, czy tamten koleś zabił tamtego? Takiej informacji nie mamy. Ale zobaczmy, jakie bronie wziął. Wziął M P pięć z duchem, zimnokrwistym i wzmocnieniem, mołotowy oraz czujnik pulsu. B S P tutaj leżało. Więc y, dziwny wybór. Co najmniej dziwny, bo nie ma żadnej broni na daleko. Ale postawił tutaj na ducha zdecydowanie. Myślę, że to był jego po prostu plan. Dobra, no ma Pellingtona z ziemi, ale umówmy się, to nie jest idealna broń na daleko. Widział kolesia. Chyba. Chociaż przez tą jakość, trochę pikselozę, też mi się mogą pewne rzeczy źle tutaj wydawać. No ale wybór jakby... Polecam sobie zrobić jednak klasę z duchem mm, z bardziej taką ogólną bronią, tak? Bo M P pięć jest stricte na, na blisko. No a mimo wszystko mogła być tu bardziej e, bezpieczna opcja. Okej, tutaj chyba wrócił koleś, którego, który przedtem zginął właśnie na te zrzuty. A podniósł jakąś swoją broń. O, dostał flesza. Nie wie, co się dzieje. Tamten go podjeżdżał przez ten czas? Podjeżdżał. Ale tamten koleś się pogubił. I zdobył tutaj fragę na e, widz, ale... No, no, nie będę ukrywał, że sytuacja widza nie jest w tym momencie najlepsza. Sama M P pięć ma tego traka, no i to właśnie nim powinien rotować. Znowu ta muzyka, cholera jasna, byczki, wyciszajcie te muzyki, bo to, to nie pomaga. To naprawdę wam nie pomaga. E, w żadnym stopniu, a przeżyjecie grając w grę, nie słuchając muzyki, tak? To jakby to dla mnie to jest tak zbędny dodatek i idiotyczny dodatek do gry, że, mm, że <laughs> nie wyobrażam sobie po prostu używania tego.
dziewięć tysięcy siedemset, więc teoretycznie mógłby teraz właśnie uzbierać te pieniądze. O, tutaj koleś zrzut sobie kupił. Mógłby zbierać pieniądze na zrzut i wziąć sobie zrzut i kolejne bronie. A, nie wiem, jak to wygląda w jego zestawach, ale, ale mógłby to zrobić. Dobra, włączę już tutaj audio, bo, bo mamy pojedynek. Lewo, lewo. W domku, w domku jest koleś. Ej, on, on... Bardzo słabe słuchawki masz, albo grasz na głośnikach. Okej. No wygrał ten pojedynek na bardzo dużym szczęściu, ale no musisz, stary, zainwestować w lepsze słuchawki, bo dużo, dużo tracisz przez to, że nie słyszysz wielu rzeczy. dwadzieścia tysięcy ma. Ja bym sobie podniósł jakąś inną broń od tego typa. On jednak tego nie robi, no to, to, to jest duży błąd, bo jakby ten wszystko lepsze jest od tego Pellingtona z ziemi, a tam było jakieś chyba kilo czy coś, więc, więc już by miał powiedzmy właśnie te lepsze bronie. Okej, odnaw... Ktoś tu biega, ktoś tu biega dalej. Pod nim. Okej, znowu, znowu jeden H P mu zostało. No, to są takie pojedynki na styk, ale tutaj główny problem, jaki widzę, to bardzo słabe słuchawki. Ja w ogóle się zastanawiam, czy on nie gra na głośnikach w tym momencie, bo no kompletnie nic nie słyszy, mam wrażenie tutaj widz. Nie korzysta kompletnie z no podstawowej funkcji jakby w grach typu F P S, tak? Czyli z nasłuchiwania. No to jest naprawdę duży problem, duży problem. No musicie grać na słuchawkach, na dobrych słuchawkach. Ja nie mówię, żebyście wydawali na słuchawki po tysiąc złotych, ale już solidne słuchawki na pewno się znajdzie w, w kategorii dwieście trzysta złotych. No myślę, że to nie jest jakiś majątek i spokojnie można odłożyć na coś takiego, a to naprawdę polepszy wasze wyniki. O, w międzyczasie tutaj dwóch typów podjechało, to jest jeden z nich. O, kompletnie teraz aim zawiódł. Koleś gra M P pięć z Cold War'a. No i tutaj fenomenalnie się obrócił. I to jest koniec tego gameplayu. A no wiecie co, moi drodzy? To był zdecydowanie gameplay, który zaskoczył mnie w pewnym momencie tym, że chyba faktycznie koleś grał na głośnikach. Bo tutaj naprawdę te różne momenty, w których nie korzystał, tak jakby nie słyszał po prostu wrogów, no były ta tyle razy, że no to nie może być przypadek. Musisz, byczku, sobie zainwestować w słuchawki, naprawdę. To będziesz osiągał dużo lepsze wyniki. No i też oczywiście w tej sytuacji wróćmy do tego zgona finalnego. Zobaczcie, tutaj od początku wszystko źle zrobiłeś, bo podjeżdżały tutaj dwa auta, pod jego miejscówkę. Także w tym momencie wyskakiwanie z tego okna nie jest najlepszym wyborem, no bo jakby wystawiasz się na otwarty teren nie tylko na tego jednego gościa, który tutaj podjechał, ale też potencjalnie na tego drugiego, który gdzieś tam z lewej strony jest. No i tutaj już pomijam to, że Mołotow też w tym momencie jakby nie miał większego sensu, no bo spokojnie mógł go teraz bardzo mocno obić z tej M P pięć, gdyby po prostu się wcelował. No a tutaj już dalszy, no to patrzcie. Tu go gubi to, że słabe słuchawki, nie słyszał wcześniej, że ta osoba biegnie w tym kierunku, nie wcelował się, no i tutaj już była e, paniczne strzelanie, zero praktycznie strzałów trafionych, koleś ładnie się tutaj obrócił, e, trafił wszystko. No, dokładnie tak, no i, i to kosztowało go zgon. Także no tutaj było dużo takich dziwnych rzeczy w tej analizie, przede wszystkim te słuchawki, ten, ten, ten dźwięk tutaj jest największym problemem a, i naprawdę zastanawiam się, jeżeli oglądasz tę analizę, napisz w sekcji komentarzy, jakie masz słuchawki, albo czy w ogóle masz słuchawki, no bo tutaj no słuchawki naprawdę, naprawdę bardzo ci pomogą. Dajcie znać, co sądzicie o tej analizie. No najdziwniejsza to nie wiem, czy ze wszystkich, które robiłem, ale zdecydowanie ciekawa, bo tutaj dużo, dużo błędów było widać u, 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 u widza i być może też to wam jakoś pomoże, żebyście po prostu takich błędów nie powielali. No a oczywiście, jeżeli analiza wam się podobała, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja już się z wami żegnam. Mówi Goldzor. Na razie.